No dobrze.
Rozpoczynamy służbę, byczki, jako sierżant Krzysztof, kłaniam się. Kurde, czapę mam krzywą. Uwaga, rozpoczynamy służbę, ale czułość się zgłupia, ty. Jak się tu... Dobra, teraz ogarnąć sterowanie, jak się tu biega. Co on tak krzywo biega? <laughs> Ło, jaki drift robi. Iu. Mamy tu radiowóz, chętnie sobie do niego wsiądę. You are not enter... No przecież tu jest wszystko... Zamknij te drzwi! O, jedzie. Jak się trzęsie! <laughs> Pojedziemy sobie na wezwanie. Police tools mam. Ej, ty, jak pani, jak szybko jeżdżą. Ty, ja też tak mogę? Czekaj, to ja też tak mogę. Ło, pierwsza osoba jest. Cicho, ja się teraz uczę. Signal, switch, siren, on. Uuu, ile to w ogóle jedzie? Dwie stówy jedzie, ty. Ja się tu nie zmieszczę. Zmieściłem się. Aaa! Tu masz chaos! <laughs> O Jezu, jak się tym dziwnie jeździ. Restart. Aż bączka. <laughs> Dobre, jeszcze raz. Jak odebrać jakieś w ogóle wyzwanie czy coś? Shift task. Ja sobie chętnie to wezmę. No, gdzie jest moje zadanie? Aha, tu są moje... No kretyn. Staniemy sobie gdzieś z boku. Dlaczego to tak dziwnie jeździ? Będziemy zatrzymywać pojazdy. No, jedź szybciej. O, signalsami mu rzucę. Opaczek go przestraszę. Examine vehicle flag down. O kurde. Czekaj, stój, bo on mi ucieka. O, co jest? O, dobrze. Ty, zatrzymałem go? No, zjeżdżaj na bok. Dobra, ja ci pomogę. Zjeżdżaj na bok. Kurde, mać. Jadę, byczki, bo mam uciekiniera. O, tam widzę zaznaczony na czerwono. Prawdziwa policja amerykańska. Jezus Maria! Ło, ja chcę jeszcze raz! Ja to zrobię, ja przeprowadzę tę kontrolę. Dlaczego tu nie ma jakichś ustawień czy cokolwiek? Tu mam jakiś przycisk. Log is empty, świetnie. O, mapę mam. Super, log is empty. No dobra, zamknij mi to. O, dziękuję. Mogę tu wsiąść? Ty, co to był za dźwięk? Jakbym <laughs> kopał w ten samochód. Co jest z tą grą nie tak? O Jezu, pod prąd. Dobra, nieważne. I tak jeden kij, bo i tak droga prowadzi prosto. Jedziemy na wezwanie. Nie wiem, włączę sobie sygnały. Co się stało? No, co? Nie, no, idź, zostaw mnie, nie chcę, o. A, dobra. Gdzie ja jestem? Dlaczego jestem znowu tutaj? Ale ta gra jest durna. No kurde, nie da się tym prowadzić. To jest uszkodzona jest ta gra. Jak ja mam przeprowadzić jakąkolwiek kontrolę? Too much chaos. Jezu! Uuu, ej, maskę sobie mogę otworzyć? Ale potężny silnik. Prawie nic tu nie ma. Dobra, chociaż jedną misję zróbmy. Teraz cicho. Police Tools i zrobimy sobie flag down vehicle. Proszę bardzo. Radio status when you arrive at the PlayStation.
Jezu! Co tu się stało? Co wy odwaliliście? O, zatrzymał się, dobra. Aha, to on dlatego tak gwałtownie zjechał. Jak wysiąść z samochodu? Enable, aha, pewnie tak, tak. A, dobre. Dzień dobry, panie kierowco, znamy... O, panie kierowco. Hello, do you know we pulled you over? Sorry, I have no idea. Pulled you over because... E, check. First aid, alcohol, Pepe, drugs. Have you got some drugs? Please stay in your car. Proszę bardzo. Ja sobie przejrzę sobie samochód. O, bardzo ładnie rozkręcimy pani koło. <laughs> Super, drive check jeden na trzy. <coughs> Policjant się dusi do wszystkich jednostek. Za późno umarłem. Dobra, skręć se pan. Jak tłumacz chaos? Znowu <laughs> mam czterysta osiemnaście expa. No co mi zajeżdżasz drogę? Pajacu, zatrzymać go policja. Funkcjon. Lights. Nie pamiętam, gdzie to było. <laughs> Byniu, proszę opuścić samochód. Nie wiem, mogę go zastrzelić czy coś? A mogę się rzucić pod samochód? Jak tłumacz chaos? Przecież mi się nic nie stało! Głupia babo! <laughs> Kurde, jakie tu są lagi! Mój komputer nie wyrabia ewidentnie. To ma takie opóźnione ruchy, to się steruje gorzej niż czołgiem. I znowu mi ścięło grę i mi zaczął zjeżdżać sam na bok. Nie mam dosyć, nie gram w to, weź policja. Walcie się na łeb.
No i, no i cześć.